Ależ pięknie strzelił. Chodź, pokaż się. No pokaż się. Ależ pięknie uderzył. Jest rekinia płetwa. O, ładna ryba. No chodź. Jest. No, dobry. Aż jestem zaskoczony. Aż jestem zaskoczony, bo pokazał się tutaj mały bolek w samym kąciku dwa razy. A to będzie ryba dobre siedemdziesiąt plus. No chodź. No chodź. No chodź tu do mnie. Ależ silny jest. No, jak na razie największy w tym sezonie. Dobra. Naprawdę fajny, przejdę z nim tutaj na piaseczek. Ups. Chodź już. Znowu pod słońce jestem. Wow. To jest taka ryba pod osiem dych. Naprawdę ładny. Oczywiście miarki nie mam, ale fajna ryba. No uciekaj, koleżko. Uch ty! Ale mnie ochlapał. O skurczybyk. Słuchajcie, jest tak dużo meszek, że nie da się wysiedzieć. Słaby wiatr, słoneczko, ciepło i te meszki po prostu tak atakują, że idę do samochodu, mam tam wanilię. Muszę trochę japę i uszy wysmarować, bo no nie da się żyć. Nie da się żyć. No i to jest świetna sprawa na meszki. Tylko to je odstrasza. Żadne jakieś antykomarowe szuwaksy. Zapach waniliowy do ciasta. Tani i skuteczny. Tani, skuteczny, działa, przy okazji ładnie pachnie. Nie wiem jak wy, ale, ale ja lubię taki zapach waniliowy. Moje pieski też lubią. Także człowiek się trochę, trochę tym wysmaruje i na godzinę ma spokój od meszek. Ale na komary nie działa. Na komary mam mugę.
Jak na emeryta przystało, spróbujemy na siedząco. Akurat nie muszę daleko rzucać, bo tutaj kawałek ode mnie jest taki fajny, robi się taki fajny zaułek, płynie woda, tutaj jest cofka. No i widzę, że tam drobnica troszkę się zebrała na tej podwyższonej wodzie. Podwyższonej w stosunku do tego, co było kilka dni temu. Bo tak naprawdę to woda nadal nie jest wysoka. Myślę, że nawet nie jest średnia. Ale jest troszkę podwyższona, skoczyła w górę, no i widzę, że tu drobnica się zbiera. Jedną fajną rybę udało się złowić. I to tak myślę, że takie dobre siedemdziesiąt plus, siedemdziesiąt pięć. No nie mam miarki i nie mam podbieraka, ale o tym, o tym później opowiem. Ale myślę, że taka rybka koło siedemdziesięciu pięciu, może siedemdziesiąt siedem. No to teraz spróbujemy na siedząco. Nie trzeba daleko rzucać, więc tu będzie idealnie. Na lenia. Na Sebę Kowalczyka, on lubi na siedząco sobie połowić. Dzisiaj nad wodą jestem tak mocno turystycznie przejazdem. Musiałem parę spraw pozałatwiać, więc postanowiłem dosłownie tak dwie godzinki się pokręcić, zajrzeć to tu, to tam, jak woda wygląda po przyborku, ponieważ był mały przybór Wisły, woda skoczyła w górę. No tu na Mazowszu to było jakieś sześćdziesiąt, może miejscami siedemdziesiąt centymetrów w górę, więc przyborek niegroźny, nieduży, ale po pierwsze popłynęły nie tylko patyki i trawy, czyli i gałęzie, czyli wszystko to, co leży, leżało na brzegach blisko wody, ale nawet drzewa. Całe drzewa też popłynęły, więc strach troszkę było pływać pontonem. Jak się człowiek zagapi, stoi na kotwicy i takie drzewo napłynie na kotwicę, no to, to nie zdąży człowiek nawet nożem odciąć tej liny, tylko drzewo napiera na linkę, zatapia łódkę czy ponton, więc nie chciałem ryzykować. Wariatem nie jestem. No i postanowiłem pokręcić się trochę z brzegu, ale mam jakieś pomarańczowe, krótkie spodenki, klapeczki. No klapeczki to akurat nie przeszkadzają w łowieniu boleni, ale te pomarańczowe spodenki Mogą ryby płoszyć. No i chciałem zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Trochę szkoda, że był ten przybór, powiem szczerze, bo namierzyłem sobie już kilka przykosek. Jeszcze rzeka nie była taka do końca poukładana. Te przykosy nie, było, nie były podocinane, ale już rzeka powolutku na tym obniżającym się poziomie wody zaczęła sobie tam dno rzeźbić i fajnie układać i te przykosy, i rynny, i jakieś kanty. No i teraz ten sześćdziesięciocentymetrowy przyborek, znowu te wszystkie moje przykosy, te piachy na pewno ruszył, więc wszystko to, co znalazłem, <laughs> to już nie istnieje. Jest poprzesypywane, no ale taki urok Wisły. No i trafiłem, trafiłem tutaj na fajne miejsce. Fajne dlatego, że bywam tu rzadko, ale nigdy nie widziałem jakiejś dużej ilości wędkarzy. To jest plus, ale minus jest taki, że mimo wszystko jest łatwy dojazd. I chociaż wędkarze może nie za często tu przyjeżdżają, to przyjeżdżają miejscowi rolnicy, którzy po prostu gdzieś przejazdem chcą zobaczyć, jak tam woda w Wiśle. No i ja sobie, mimo iż w tych pomarańczowych spodenkach, usiadłem na murku i sobie trochę porzucałem, po cichutku. No to przyjechało dwóch panów jak, jakimś żukiem czy inną nysą. Zaparkowali pięć metrów od wody, pierdyknęli drzwiami, więc już wiedziałem, że jest lipa. Podeszli, zapytali się jak rybki, po czym jeden z nich dokładnie w to miejsce, gdzie rzucałem, postanowił sobie wejść do kolan, zobaczyć, czy woda jest ciepła. Oczywiście nie można mieć do nich pretensji, no bo nie zrobili tego celowo, nie wiedzieli po prostu, że, że boleń ma dobry wzrok, jest płochliwy. Po prostu po przyjacielsku spytali się jak ryby, no i, i jeden z nich wlazł mi w łowisko w, klapki, w klapkach. Więc zwinąłem wędki, lecę dalej, ale miejsce tutaj jest ciekawe. Może jutro, może wrócę tutaj jutro z samego rana na świta, chociaż też nie mogę wam tego obiecać, ponieważ zapowiadają jakieś dzisiaj ulewy w nocy, już na wieczór. Całą noc ma padać i być może jutro rano, więc jeżeli będzie, jeżeli będzie padało, to, to będę spał, a jeśli nie będzie padało, to wrócę tutaj przed wschodem, przed wschodem słońca. Polska język, trudna język. A ja lecę dalej.
Powiem wam szczerze, za dużo to się dzisiaj nie dzieje. Poza tą pierwszą rybą, którą już widzieliście, to, to jest cisza, nie ma brań. I niestety nie widać w ogóle żerujących ryb na powierzchni wody. Nie widać uciekającej drobnicy. Wszystko się pochowało, ale ostatnio przed tym przyborkiem było podobnie, że też ryb nie było widać, a jednak brały. Był jeden taki dzień, chociaż byłem chyba dwa albo trzy razy tylko, ale jeden był taki dzień, że ryba zobaczona, namierzona, ryba złowiona. Chociaż złowiłem tylko trzy ryby. Dwie fajne, no trzeci to taki nieemisyjny, ale dwie fajne, ale to było na zasadzie, że jedna ryba uderzała w jednym miejscu, zakradłem się i ją zdjąłem. Później zobaczyłem drugą, która tłukła w jednym miejscu, zakradłem się, też ją zdjąłem. No i tylko ta trzecia, najmniejsza, to jej nie widziałem. Zresztą zobaczcie sami, jak to wyglądało. Chodzi fajny bolek tutaj poniżej mnie, z piętnastu metrów. Tylko problem może być taki, że tutaj go nie wyjmę, bo jest pionowa burta, a dalej nie wiem, co jest, bo nie chcę mu wejść na głowę, żeby zobaczyć, więc mam nadzieję, że jakoś, jeżeli uda się go w ogóle zaciąć, to że uda się go jakoś wyjąć później. I siedzi. Dobra, muszę iść tam do niego, bo tam jest cofka, więc mam nadzieję, że będzie jak go tu podebrać. Cholera. No nie ma jak. Ha. Zejść zejdę, ale czy wyjdę? To jest pytanie. Ależ wrąbał. Uuu. No nie chciałem tu wchodzić, bo on tutaj wyskakiwał spod, spod tego brzegu. Ładna ryba. Spod tego brzegu wiedziałem, że jak tu wejdę, żeby zobaczyć, to mu stanę nad głową. No ale jest... No jest trochę lipa, więc panie kolego... <clears throat> Ale cały wobler zniknięty. No dobra, próbujmy. A nie, spoko, damy radę. Mam nadzieję, że tu nic się nie obsunie. Uuu. Opa, dobra jestem. Uff. Ależ wrąbał całego woblera. No taka ryba koło siedmiu dych chyba. No na pewno. Uff. Uuu, ale dostał. O, skubaniec.
Fajny bolek. Myślę, że taki pod siedem dyszek. No i to jest chyba ten, co tu chodził, bo widziałem, że ładna ryba. Ale słuchajcie, tak wrąbał woblera, że nie przedłużam, bo szkoda ryby. Muszę go szybko wyhaczyć. Ha! Piękne to było. To było piękne. Chodził tutaj w tym zaułku. No to chyba będzie dobra ryba. No nie, jakoś od boku. Od dołu wpięty, nie wiem. No ale muszę go tu puścić w dół, żeby mi zszedł. O właśnie tu. No ładny. Też cały wobler wyrąbany. A, usiadłem dupą w pokrzywę. Też cały wobler wyrąbany. Chodź. No, ten lepszy. No, ten trochę lepszy. Chociaż, nie no, lepszy, ale i grubszy. O, dobra, siedzi. Myślałem, że będzie trochę większy, bo w tym nurcie tutaj przykotłował grubo, ale znowu wobler cały wciągnięty. Widać, że dzisiaj te ryby chcą. No i myślałem, że większy, a to też taki siedemdziesięciu nie będzie. No i to było takie klasyczne. Zobaczcie. Tu jest powalone jakieś drzewko z kawałkiem darni. Poniżej też. No ja sobie stanąłem tutaj tak, żeby ten wobler wychodził mi koło tych patyków, ale, ale żeby przeszedł tuż przy tej, przy tym kawałku wyrwanej burty z trawami, ponieważ tutaj, tu w samym rogu widziałem, chodził bolek. No więc ja chciałem, żeby wobler przeszedł tuż koło niego. Wrzucałem dalej w nurt, żeby go nie spłoszyć. Czekałem chwilkę, aż sobie zejdzie tutaj i go ściągałem wzdłuż tych trawek. No i kilka rzutów i przylutował. No i to jest chyba dobry moment, żeby powiedzieć wam parę słów o tym podbieraku, bo czasami się pytacie, czemu nie używam podbieraka. Czasami używam, ale nawet ktoś, dwie osoby pod, pod filmem, pod jakimś filmem, w którym złowiłem dwa czy trzy bolenie i to takie po pięćdziesiąt parę centymetrów, napisali mi: kup sobie podbierak. Otóż Objaśniam. Podbieraków to ja mam kilka. Nie muszę ich kupować więcej. Natomiast nie używam ich z kilku powodów. Po pierwsze, podbierak służy do podbierania dużych ryb, a nie małych. Boleń pięćdziesiąt pięć czy nawet sześćdziesiąt pięć centymetrów to nie jest duża ryba i bez problemu możemy ją podebrać bezpiecznym chwytem za kark. Oczywiście pod warunkiem, że ktoś ma trochę wprawy, wie jak to robić. No i słuchajcie, cóż za hipokryzja, bo właśnie jeden z tych kolegów mi napisał, że w taki sposób krzywdzisz ryby. Ja oczywiście chciałem y, uderzyć w jakąś merytoryczną dyskusję, no ale już przestał odpisywać. No ale załóżmy, łowimy takiego, zacinamy takiego bolenia pięćdziesiąt pięć czy sześćdziesiąt pięć centymetrów, ładujemy go w podbierak. No i teraz tak, jedna kotwiczka woblera jest w pysku ryby, druga kotwiczka jest na zewnątrz, zaczepia się o siatę, boleń zaczyna się szarpać, bo się szarpie w podbieraku, no i co? I wyrywa sobie tą pierwszą kotwiczkę. W momencie, kiedy ja łowię bolenia i łapię go za kark, on sobie tej kotwiczki nie wyrywa. Więc troszkę hipokryzja, prawda? Po drugie, większość boleni, przynajmniej w moim przypadku jest to powiedzmy taka granica osiemdziesiąt centymetrów, bo już to sprawdziłem kilkukrotnie. Wszystkie ryby do osiemdziesięciu centymetrów, mówię o boleniach, bez problemu podbieram za kark. A wcale jakiejś wielkiej łapy nie mam. Dopiero ryby w granicach osiemdziesięciu i w górę, no to jest troszkę, troszkę gorzej podebrać. Natomiast tak samo to wygląda w przypadku szczupaków czy sandaczy, ponieważ ryby takie sześćdziesiąt parę centymetrów, siedemdziesiąt, bez problemu łapiemy za kark. Większe pod pokrywę skrzelową, ale pokrywa skrzelowa to nie są łuki skrzelowe, bo część osób może się mylić. Słuchajcie, o, uwaga meszki. Podbieramy rybę pod pokrywę skrzelową, a nie, ale nie ładujemy paluchów w skrzela, ponieważ wtedy rzeczywiście możemy rybę skrzywdzić, a nawet ją uśmiercić. Więc w umiejętny sposób tak podbieramy. Z kolei suma podbieramy chwytem za żuchwę. Ale na przykład łowiąc bolenie, czy, yy, łowiąc, przepraszam, brzany czy klenie, podbieraka używam zawsze, ponieważ są to ryby, które podczas podbierania chwytem za kark mogą się wyślizgnąć, zrobić sobie krzywdę, a czasami nawet wędkarzowi, jak wbiją kotwicę w palucha. A poza tym, jeżeli chcielibyśmy podebrać taką rybę klenia czy brzanę, czy dużego bolenia pod pokrywę skrzelową, nie można tego robić, ponieważ one są inaczej zbudowane niż szczupak czy sandacz i po prostu taką rybę łapiąc pod pokrywę skrzelową również uszkodzimy, więc tego robić nie wolno. I w przypadku brzany czy klenia podbieraka używam zawsze. Po drugie, często łażę po chaszczach, chabaździorach, krzaczorach i wy tego nie widzicie, ale ja bardzo często jestem naprawdę grubo obładowany sprzętem. W jednej ręce wędka, statyw, na plecach Plecak, w nim lustrzanka ciężka, dodatkowy obiektyw, też ciężki, dodatkowe baterie, również nielekkie, do tego baterie do GoPro, jakaś ładowarka, jakieś powerbanki, butelka z wodą, coś do żarcia, robi się ładnych parę kilo. No i ten podbierak, owszem, mógłbym gdzieś tam z tyłu zawiesić, ale jak wiecie, łażąc po krzakach, ten podbierak zawsze się gdzieś jakieś gałęzie i patyki zaczepia, więc jest bardzo nieporęczny. Z kolei łowiąc z pontonu i holując rybę w silnym nurcie, zdecydowanie łatwiej mi jest ją podebrać właśnie chwytem, jakimkolwiek chwytem ręką, niż ładować ją w podbierak, ponieważ... O, czekajcie, odłożę to tatałajstwo. Duża ryba równa się duży podbierak. Duży podbierak równa się duża siata. Duża siata równa się duży opór w wodzie, więc yy, ja powiem szczerze, jest mi bardzo niewygodnie podbierać ryby w, w nurcie samemu podbierakiem, yy, ponieważ tu walczę z rybą, a drugą ręką walczę z podbierakiem, który bardzo chce, usilnie chce odpłynąć. Yy, I widziałem kiedyś jakiś filmik, a powiem czyj, towarzyszu, pozdrawiam, towarzysza Gugały, który złowił pięknego sandacza, chyba dziewięćdziesiąt centymetrów. Był sam na łódce, no i próbował tą rybę podebrać podbierakiem, no i też miał problemy. Więc mi zdecydowanie sprawniej i szybciej idzie podbieranie ryb ręką w większości przypadków. No to chyba tyle, a najlepsze jest to właśnie, że, że czasem piszą tak ludzie, kup sobie podbierak, albo gdzie mata? Piszą tak ludzie, którzy ryb nie wypuszczają. To jest dopiero hipokryzja, ale ja uważam, że każdy powinien łowić tak, w taki sposób, jak mu wygodnie, jak się czuje na siłach i jeżeli możemy jednak troszkę tego cierpienia ująć rybom holowanym, to warto. Jak komuś wygodniej podbierakiem, to niech tak robi, mi wygodniej łapą, ja będę tak robił. No ten to mnie przestraszył troszkę. Poczekaj, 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 czekaj. U, u, u. Ale... Uff. Zmykaj. Ale mnie przestraszył. Ten to mnie naprawdę <laughs> przestraszył. Rejserek. Uff, mała ryba. Na sam koniec, słuchajcie, wróciłem w to miejsce, gdzie miałem tą wcześniejszą rybę, bo coś tu jeszcze chodziło, no ale Ale po tym boleniu teraz stwierdzam, że to nie takie ryby chciałbym łowić, więc powoli zawijam się do domu. Na dzisiaj chyba już koniec, bo tak jak wam mówiłem, dosłownie dwie godzinki. No i ja zjawię się pewnie tutaj jakoś na wschód słońca, ale to już opowieść na zupełnie inną okazję. Trzymajcie się i do następnego. Seba, na siedząco to małe ryby biorą.